Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Sprawdź, czy czworokąt A B C D, gdzie A ma współrzędne minus trzy, minus jeden, B ma współrzędne pięćdziesiąt trzy, minus dwa, C ma współrzędne pięćdziesiąt cztery i cztery i D ma współrzędne minus dwa i trzy, jest równoległobokiem. Odpowiedź uzasadnij. Co to jest równoległobok? Równoległobok to jest czworokąt, który ma dwie pary boków równoległych. Powiedzmy takie coś jak tutaj. Czyli żeby był równoległobokiem, to musimy pokazać, że proste są do siebie równoległe. Czyli co trzeba zrobić? Trzeba będzie po prostu po kolei policzyć równanie prostej A B. Ja pokażę tylko, jak się liczy równanie jednej prostej, a pozostałe no to już w ramach pracy domowej można policzyć. Czyli na przykład prostą A B. Prosta A B zaczynamy od wyznaczenia y to się równa ax plus b, bo takie ma, taką ma postać kierunkową funkcja liniowa. I teraz podstawiamy sobie najpierw punkt A. Punkt A ma współrzędne minus jeden na y, a na x jest minus trzy, czyli za x stawiam minus trzy, za y stawiam minus jeden, czyli minus jeden to się równa minus trzy a plus b. I teraz punkt B ma współrzędne minus dwa, pięćdziesiąt trzy i minus dwa, czyli tutaj wstawiam minus dwa, a tutaj wstawię za x pięćdziesiąt trzy, czyli będzie pięćdziesiąt trzy a plus b. Klamra, no i odejmujemy. Proponuję od dolnego równania odjąć górne, czyli minus dwa odjąć minus jeden, czyli to jest jakby minus dwa plus jeden, czyli minus jeden. pięćdziesiąt trzy a odjąć yy, minus trzy a, dwa minusy dają plus, czyli mamy pięćdziesiąt sześć a. B odjąć B skraca się, czyli jedno a to jest minus jeden przez pięćdziesiąt sześć, to jest jeden minus jeden pięćdziesiątych szóstych, to jest nasze a. Czyli nasza prosta ma, ma równanie y to się równa minus jedna pięćdziesiąta szósta x plus jakieś b, to b nie ma znaczenia, bo ono nie, nie ma znaczenia, bo ono nie wpływa na równoległość funkcji. Ten współczynnik ma znaczenie. Co robimy dalej? Proponuję sprawdzić teraz C D. Czy C D ma taki sam współczynnik kierunkowy? No to bierzemy sobie, liczymy równanie prostej C D, czyli piszemy y to jest ax plus b, no i podstawiamy punkt. Zaczynamy od C, czyli cztery to się równa pięćdziesiąt cztery a plus b i teraz drugi punkt trzy to się równa e, minus dwa a plus b. Odejmujemy, proponuję od górnego równania odjąć dolne, cztery odjąć trzy to jest jeden, pięćdziesiąt cztery a minus minus dwa a to jest pięćdziesiąt sześć a, b odjąć b skraca się. Dzielimy sobie, dzielimy sobie i co otrzymujemy? Otrzymujemy, że jedno a to jest jedna pięćdziesiąta szósta. Zobaczmy, już w tym momencie widać, że te funkcje mają inne współczynniki kierunkowe. No tak jakbyśmy na przykład mieli oznaczenia, to jest A, tu jest B, tu jest C, tu jest D. Zobaczmy, to jest moja prosta A B, to jest moja prosta C D. Zobaczmy, ponieważ one mają inne współczynniki kierunkowe, bo tutaj mamy jedną pięćdziesiątą szóstą.
X plus jakieś b, no to one nie mogą być równoległe, bo ta liczba nie jest równa tej liczbie. Skoro te liczby nie są takie same, no to te funkcje nie są równoległe, czyli odcinek A B nie jest równoległy do C D, czyli nie jest równoległobokiem. No i mamy zatem odpowiedź, ten czworokąt nie jest równoległobokiem.